Anna Kluczyńska, witam na kanale W Sercu Polski. Zaraz zobaczymy kolejną akcję dla chorego Czarusia. Jest to akcja zorganizowana na terenie pływalni Wodnik w Ozorkowie. Organizatorka tego przedsięwzięcia, pani Mirosława Matusiak, zorganizowała taką akcję dla chcących pomóc po prostu Czarkowi i wraz z innymi instruktorami, ratownikami i innymi <laughs> pracownikami tutaj basenu i okolicznych szkółek pływackich zorganizowała taką akcję, aby wpłacić co najmniej 20 zł i można nauczyć się pływać, korzystać z fitnessu. Był też pokaz ratowników. I zobaczymy, ile w tej akcji wzięło udział osób. Chyba nie dowiemy się, jaka kwota została póki co zebrana, bo jeszcze akcja nie została całkowicie zakończona. Także ja Was bardzo zapraszam na ten materiał. W międzyczasie pod koniec programu udostępnię również dane do wpłat, jeśli chodzi o chorego Czarusia. Także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. Witamy Panią Mirosławę Matusiak, inicjatorkę całej akcji zbiórki pieniędzy na Czarusia tutaj na basenie w Ozorkowie. Proszę powiedzieć, skąd ten pomysł, aby tutaj zrobić taką akcję i co było w programie?
Tak, rzeczywiście tutaj razem wspólnie z kolegami, koleżankami wodniakami z pływalni Wodnik wymyśliliśmy po prostu, żeby w jakiś sposób wspomóc naszego Czarusia, dwulatka, jak Państwo pewnie wiedzą, chorego na neuroblastomę, tak? Pomysł urodził się tak naprawdę, no, rozmawiając tutaj z kolegami, koleżankami w pływalni, wymyśliliśmy, że chcemy coś zorganizować, coś zrobić, tak? Zaczęliśmy od dzisiaj pokazu ratowniczego, więc to było o godzinie 10. Cała impreza rozpoczęła się od pokazów ratowniczych, które przygotował Pierkołek Pływowy. Następnie zajęcia fitness w wodzie, także kobiety mogły pod okiem Jarka Owczarczyka tutaj Dlatego te zajęcia, oprócz tego, że ćwiczyły, mogły wesprzeć, wrzucając do puszki chore dziecko. Tak? No i zajęcia nauki pływania. My wszyscy instruktorzy, trenerzy pływania, szkoły pływania Flipper, Wodny Świat, UKS Rekin, DH2O. Mamy tutaj jeszcze szkołę pływania Żabka i szkołę pływania pani Klaudii. Tak więc wszyscy razem zmobilizowaliśmy się, żeby pomóc chorego czarusia. Tak? Klienci nasi, zarówno jak i basenowi, w dniu dzisiejszym pieniążki wrzucali do puszek, wspierając w ten sposób naszego czarusia dodatkową.
Oj, jak to zapamiętać? Nie, słuchajcie, bo jak teraz panią zapytam o to, znaczy, bo to jest dla mnie oczywiste, natomiast dla tych, którzy nas oglądają, chyba niekoniecznie, no bo państwo tutaj poświęciliście tak naprawdę swój prywatny czas, tak? Bo normalnie, jeżeli ktoś by przyszedł na fitness albo na taką naukę pływania, czy tam nawet właśnie tak jednorazowo, no to przecież uiściłby jakąś wpłatę i te pieniądze no, szłyby do was, tak? A one wszystkie szły tutaj, no tak naprawdę do puszki, czyli na czarusia szły, tak? No to właśnie, bo jak byłam w Ganedzie i też tam była taka kilkugodzinna akcja, no to też tam właśnie lekarze przyszli, tak, i badali i tak naprawdę poświęcali właśnie swój wolny sobotni czas, więc naprawdę gratuluję takiego otwartego serca. A jeszcze dla mnie jest ważna rzecz, jak z frekwencją, jak dzisiaj było z frekwencją? Czy dużo ludzi przyszło i było zainteresowane tą akcją tutaj na basenie?
Akcją dosyć spora ilość osób się zainteresowała. Szczerze mówiąc, liczyliśmy na większą frekwencję zdecydowanie większą. No ale weźmy pod uwagę, że to jest jednak niedziela, dzień wolny od pracy. Może ludzie mają różne pomysły na spędzenie tej niedzieli. Niemniej jednak ludzie dobrego serca rzeczywiście wrzucają te pieniążki do puszek. Są to sporawe kwoty, więc mam nadzieję, że zbiórka się uda i będziemy mogli chociaż w jakikolwiek sposób, ale zawsze wesprzeć to chore dziecko.
Mam nadzieję, że jeszcze nam się tutaj uda z kimś porozmawiać z ekipy wspierającej i jeszcze postaram się zrobić, jak się tutaj dowiem od pani później, jaka była kwota, to zaktualizuję film i dodam właśnie informację, ile wam się udało zebrać. Myślę, że na pewno jakaś ta kwota będzie, która wesprze po prostu chorego czarusia. Także ja pani serdecznie teraz dziękuję.
Witamy pana Szymona i pana Bartłomieja, którzy dzisiaj tutaj wspierali akcję dla Czarusia. Proszę powiedzieć, dzisiaj panowie uczyliście pływania młodzież? Jak to było z waszej strony?
Tak jak najbardziej dzisiaj zostaliśmy zaangażowani do akcji Pomoc dla Czarusia. Robimy to wszystko ponad podziałami, prowadzimy szkółki pływackie, jesteśmy tutaj również instruktorami. Zależy nam po prostu na tym, żeby komuś po prostu pomóc. Jeżeli jest taka możliwość, to jest dzisiaj dzień wolny od pracy, chcielibyśmy po prostu w jakiś sposób móc się zaangażować tutaj na nasze pływanie wodne, tak?
Mhm. A proszę powiedzieć, dużo dzisiaj było osób chętnych do nauki pływania?
Dość dużo. Głównie były osoby chętne do aquaerobiku i do takich ćwiczeń w wodzie z różnymi piłkami, z makaronami.
Mhm.
A do nauki pływania też było część osób, ale zdecydowanie więcej na ten aquaerobik, bo tam po prostu z racji na przewagę kobiet w dzisiejszym dniu, to też więcej poszło na aquaerobik, ale klientów takich do nauki pływania też było trochę.
Mhm. Mhm. Dobrze, ja się bardzo cieszę, bo ja też w ogóle myślałam, że to jest taka akcja, że tam no ci, co chcą wesprzeć, to wrzucają do puszki, a się dowiedziałam, że tak naprawdę tutaj wszyscy, co dzisiaj chcą popływać w niedzielę, cały ten dochód przechodzi na chorego Czarusia, czyli tak naprawdę tutaj no i wy przyszliście tak z dobrego serca i tutaj cały basen tak naprawdę dzisiaj nie zarabia na siebie, tylko wszystkie pieniądze są przekazywane na chłopca. Ja się bardzo cieszę, a powiedzcie, gdyby taka akcja działa się w przyszłości, też by była zbiórka, czy to na Czarusia, czy na jakieś inne chore dziecko, czy też byście wzięli udział w takiej akcji, poświęcając swój czas?
No jak najbardziej, no zależy nam po prostu na pomocy komukolwiek, tak? Pracujemy wszyscy z dziećmi, jesteśmy z nimi bardzo blisko związani, więc sądzę, że nie byłoby chyba osoby, która by się tutaj była mała z chęci pomocy komukolwiek, tak? Na 100% jestem przekonany.
A pan Bartłomieju też by miał chęć jeszcze raz pomóc w takiej akcji podobnej?
Tak, dokładnie. Ja sam z siebie też jak tylko mogę, to pomagam. Oczywiście na tyle, na ile moje fundusze pozwalają. I udzielam się społecznie i ogólnie jak ktoś potrzebuje pomocy, to nigdy jej nie odmawiam. I jeśli byłaby taka kolejna akcja, to jak najbardziej też chętnie bym ją wsparł, bo uważam, że dobro wraca i należy pomagać.
Dziękuję panom bardzo i dziękuję oczywiście za panów dobre serce i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Do zobaczenia, jak najbardziej.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście proszę Was o pozostawienie łapki w górę, o subskrypcję, o komentarze. Możecie wesprzeć moje działania, stawiając mi wirtualną kawę na Buy Coffee. Link do tej zbiórki jest w komentarzu, w opisie. <laughs> Do zobaczenia.